Trzy, dwa, jeden, zero. Cześć, witajcie na moim kanale. Jestem Gn0meekk. Chwila. Witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj zagramy Brawl Stars jak zawsze. Tylko chwilę. Coś mi tutaj... O, od nowa muszę wyjść. Sorki, ale... Trudno. Mm, dobra, pyk, pyk. Przy okazji to was zapraszam na mojego nowego Instagrama.
Harmony brings melody.
Tam nie mogłem się jakby zalogować. Gn0meekk dwa. Pewnie będziecie mieli linka tu jakby w opisie. Wam szybko wgram. Tam nic nie ma jeszcze, no bo... No nic nie ma, bo to dopiero nowe dzisiaj stworzone. O, są promki. Trudno. Tyle przeżyję, nie? Dobra, pyk, pyk, odbierzmy sobie darmową, albo nie, nie chce mi się. Zagrajmy rundę. Albo rankedy sobie zagrajmy, bo mam tu kilka mi... Godzilli nie grałem. To w następnym odcinku. Nie. Chwila. Wygrywam. Dobra, to zagramy sobie rankedowe. Grajmy. Bounty, czyli nagroda. Takie na daleko wezmę Piperkę. Albo nie. Wezmę Fenga. Fengiem łatwo każdego zabije. Dosyć. Jak sobie wybiorę, ja mam, mam Nani, ja Feng i Brock i Brock, no. Dobra. To nawet, nawet. Wszyscy na daleko. Przeciwko Daryl, Brock i Frank. To lecimy. Ja chyba powin- powinienem tylko drugiego gadżetu używać chyba. Co nie? Ja tam nie wiem, nie znam się. Leżę, ale chłopy też leżą. siedem do czterech jest, więc na razie, ale to na razie powiem, wygrywamy. O, przepraszam. Ten Daryl to... Chwila. Bo tu mamy... Dobra, nie no. Najpierw trzeba zobaczyć, czy... Nawet nie wiem co.
Dobra, zabili im tego Franka. Frank mnie, oni Franka i git. Karma wraca, haha. Zabiłeś gnomka, to, to inni zabili, zabili ciebie. Ha, wygraliśmy. Jaki ja dobry. Nie no, tak nie mówię, bo pomyślisz, że jestem jakiś egotop. Stardrop. No jaki mógł być, no rzadki. W ogóle włączę muzyczkę jakąś. Tutaj do Brawla. Dobra, lecimy. Drugą rundkę zagramy sobie może z trzy rundki. Na pewno dwie wygrane, bo chcę misję zrobić. To dwie na pewno wygramy. No to trzy, cztery może. Albo dwie. Hot zone. Taka też kogoś na daleko. Biorę Piper. Albo Kulkana taką. Biorę Piperkę. Albo Broka. Wezmę Broka, jak tak sugerują. To. Mam Edgara. M, i to ja mam Baz, ośmiobit, ja Brock. Czemu skina nie mam do Broka? A idź pan, dobra, trudno. Przeżyję tyle. Od razu nie umrę. To ja nie wiem, czy mogę mówić takie rzeczy na YouTubie. Nie filmu nie zdejmą, bo nie jesteśmy zdjęli. Serio, jakby mi nieraz film zdjęli. Albo jak był trend na TikToku z czerwone korale, czerwone jak tam tym jarzem biegam, no to było tak, że trzeba tą ręką w bok i potem tą nogą, nie? Tą stopą. Jakby zamiast z boku tą ręką, to ja tak przy szyi, jakbym, jakbym kazał komuś umrzeć. Umrzeć, wiecie, o co chodzi, nie? Oby tak, bo nie wiem. Dobra. Teraz będę miał jeszcze hiperdoładowanie. Mam hiperdoładowanie ulta już. To nie, nie umiem. Zabijcie tam na dole, no. Ja tam muszę iść.
The box goes boom! For real? Oh, you're so lucky.
No i przegrywamy, bo nie umieli zabić. Trudno.
Time to move to the boombox.
Już tu nie ma nikogo. No. No to zagramy trochę więcej rundek. No. Co? Ja muszę w ogóle skina ustawić. O, patrzcie, jaki piękny.
Do Leona też nie mam skina ustawionego. Jen, Jezu, no. Do Edgara mam, do Leona teraz mam. Do Bulla mam, do Nity mam, do El Primo mam, do Dynamike'a mam, do Jackie mam, do Franka mam, do Bibi mam, do Kruka mam, do Kita mam, do Pam mam, do Poco mam, do Spike'a mam, do Rose mam. No nie, nie wiem, nie chcę iść dalej. Lecimy. Wy... Chociaż wygrajmy tą rundkę, wygrajmy, chociaż tyle. O. Knockout. Wziąłbym Piperkę. Szybko, póki mi nie zabrali. Mamy Max i Leona i ja Piper. No to git! Też, też niedaleko. Ale na tą mapę Leon jest dość O P. Dosyć O P według mnie. Tam Emz, Rico i Buzz. Dobra, tyle dam radę. Jak my najlepsi jesteśmy. Ja jest taki ego top. Wiecie. Masakra. Dobra, no chodź, no Emz, no. No jeny, no ta Emska, no chodź tu ze skurczybyku. Już mi się nie chce się z tobą bawić. Już mi się nie chce bawić. Podejdź do ulta, wykorzystam chociaż. Nie zdążyłem skoczyć, no jen, no. Oh my god. Oh my god. Rico co znowu pierwszy znowu umrze. A Skipper Kowalski gdzie? I szeregowy. Co, Rikuś? Znowu ja sam zostanę, tak? Ja wszystko muszę, muszę tu robić. Masakra. Moim. Zabiłem Rikusia. Znowu jako pierwszy umarłem. Nie, nie. Nie, bo co to zrobiłem, nie? Tak, wiem, nie umiem grać.
Stick a fork in me. I'm done.
Burza idzie. Napiszcie w komentarzu, czy też u was, u was jest burza, bo u mnie tak walą. Aż grzejnik się zatrząsł u mnie, ne?
Tak walło. No, ale naprawdę u was też wtedy musiało być, jeśli żyjecie w Polsce. Bounty. Kim tutaj grałem Fengiem, a było dobrze, no to wezmę Fenga. Normalnie tak mocno jak... Jak twój stary wal, walnie w spierdę. O, boty, to może wygramy. I potem jeszcze raz wygrać. O, oh my god. Nie, nie, teraz nie mogę tak. Oh my god. Nie umiem. Też nie umiem. Okej, let's go. Aha. Walnął mnie. No nie no. <gasps> Bym cię walnął, ale coś nie wychodzi. Nawet z botami przegrywam. Trochę się uleczę. No nie no. Dobra, lecimy. Dobra, wygrałem. Nie wiem jak, ale jakoś wygrałem. I dodatkowo mam jajeczko, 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 jajeczko. Epic. Mutacja, mutacja, mutacja. O! Stu, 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 stu. Rico. A do, do Rico chyba jest dosyć O P. Tak, to do Rico, to dosyć O P jest do Rico. I Star Dropik. No niestety, no. No. To na tyle, ja się z wami żegnam. Dobra, jeszcze raz zagram. Ale ten muszę wygrać. Mm. Bounty. O Jezu, co za mapka. No tak mi pasuje, taki Leonik na przykład. Ty. No i kogo mamy? Franka i tego Jemskę? Dobrze widziałem. No, no, no. On jest Bastik Jems. Mm, mm, tu, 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 tu.
Poczekam. Idzie dosyć, dosyć, nawet, nawet na razie to wygrywamy. Prawie umarłem chyba. Nie pamiętam. Tyle tam się działo. Więc zapraszam was na mój nowy, o, na mój nowy Instagram. I w ogóle link będzie w opisie. I co tam jeszcze? Już chyba tyle. Monetki. Monetki się zawsze przydadzą, monetki są zawsze bardzo fajne. A te się trochę, już ich trochę mam, bo mam siedem tysięcy. O, i wezmę sobie tutaj, o proszę, Most Trophies. I do kogoś tak może, o, na przykład tutaj takie coś. I później się zbierać i kupić. I będzie git, dobra. Ja się z wami tutaj też żegnam, hej, o tak. Nie, to był pod rytm muzyki, tylko... Ale buja. No dobra, to ja się z wami żegnam. I monetki też. Pa!